Moi drodzy, dołączyłem do branży porno. Tak, ale nie jako aktor, nie jako kamerzysta. Nic z tych rzeczy. No dobra, bo to na początku oczywiście to sformułowanie pierwsze, co wywołuje w waszej głowie, to pewnie szereg jakichś kontrowersyjnych myśli na ten temat. Otóż nie, nie będzie do końca kontrowersyjnie, aczkolwiek będzie trochę kontrowersyjnie. Ale myślę, że warto posłuchać. Jeśli interesują cię moje projekty, pomysły i wszystko, co się dzieje z tym kanałem albo coś, co robię, to, yy, to posłuchaj. No i przede wszystkim, jeśli interesują cię kryptowaluty, to posłuchaj X dwa. Jak wiecie, ja jestem za-, zajarańcem kryptowalutowym, kryptowalutowym, przepraszam. No i tak sobie wchodzę w ten temat coraz bardziej. I już jakiś czas temu informowałem was, że pracujemy nad projektem związanym z kryptowalutami. I właśnie to jest ten projekt. Oto nasze dziecko. Porn Coin. Tak naprawdę w adresie iPorncoin, ale tak, na, tak naprawdę nazywa się Porn. E, nazwa, nazwa zasiewa różne złe skojarzenia. Od razu na wejściu. Wiem, testowałem. E, wysyłałem linka do swojej znajomej, żeby się pochwalić naszym projektem. E, I pierwsza jej reakcja to była: o nie, nie klikam, bo pomyślała sobie, że po prostu to jakiś wirus czy coś w tym stylu, że normalnie nie wysyłam takich treści. Więc jeśli myślicie sobie, że czasem wysyłam znajomym jakieś filmy dla dorosłych, nie, jestem normalny, znaczy bardziej normalny. No bo to nie jest nienormalne, no jakby, no ale nie robię tak. W każdym razie wróćmy do sedna. Czym jest porn coin? <laughs> Porn coin jest tak naprawdę kryptowalutą, którą wypuściliśmy. E, moment, w którym właśnie się znajdujemy, jest to ten punkt zerowy, sam początek. Jesteśmy w przedsprzedaży. Czyli jeśli ktoś zdecyduje się wesprzeć ten projekt, jeśli ktoś zdecyduje, że ten projekt jest obiecujący, że idee, które prezentuje, są dla niego atrakcyjne, to wejdzie w ten projekt w punkcie zero. Mało jest takich projektów, w które można wejść w punkcie zero, zwłaszcza takich obiecujących. Ja całym serduszkiem wierzę, że nasz projekt właśnie taki będzie, w sensie będzie projektem udanym. Ale oczywiście no nie jestem tutaj doradcą, to nie są porady finansowe standardowo, znany wam tekst, ale taka jest prawda. Przede wszystkim no to jest taka sytuacja, że jeśli ktoś stwierdzi, że to jest dla niego, to może się tym zainteresować. A ja, yy, nagrywając ten film, chcę przede wszystkim zrobić ukłon względem was, czyli moich widzów. Yy, w takim sensie, że tak naprawdę jeszcze nigdzie tego nie promujemy. Więc jesteście pierwszymi osobami, które to widzą, które tutaj dotarły. Także jeśli was to zainteresuje, to macie możliwość wejścia w projekt już na samym początku.
Do czego służy nasz token? Jak to, o co tu w ogóle chodzi? Co to, będziesz jakieś gwiazdy porno wynajmował? O co tu chodzi? Więc przede wszystkim ujmę to tak. Planujemy stworzyć platformę, którą cechuje wolność. Platformę, która nie jest restrykcyjna. Platformę, na której nie jesteś ograniczany za to, że po prostu sobie przeklniesz, albo platformę, na której nie jesteś ograniczony za to, że pokażesz cyca. Porncoin będzie więc oczywiście silnikiem napędowym tej platformy i tego ekosystemu, który tworzymy. Albowiem wszystkie transakcje będą odbywać się za jego pomocą i będziesz mógł też na tej platformie, w tym ekosystemie zarabiać właśnie porncoiny i wypłacać sobie to do jakichś tam pieniędzy, na przykład do dolarków. Zjedźmy sobie niżej, zobaczmy sobie coś więcej. Tak, moi drodzy, wygląda roadmap, czyli tak naprawdę wszystko, co zaplanowaliśmy sobie na ten rok. Znajdujemy się oczywiście w fazie pierwszej, gdzie po prostu do przedsprzedaży. Po fazie przedsprzedaży oczywiście przejdziemy dalej i budżetem, który się wytworzy, zaczniemy realizować dalsze kroki, które są tutaj rozrysowane. To znaczy te kroki już poniekąd tam po części są realizowane oczywiście już teraz, ale jak wiadomo, no, budżet jednak nadaje temu wszystkiemu trakcji i można to wszystko dzięki temu przyspieszyć. Myślę, że jednym z ciekawszych aspektów naszego projektu jest planowane V R dating. Będzie to po prostu platforma do anonimowego randkowania, gdzie nasi partnerzy dobierani będą do nas pod kątem naszych preferencji. Tu też wchodzi właśnie element A I, który będzie się starał nauczyć tego wszystkiego tak, żeby dostosowywać partnerów dosłownie pod nas. Będzie to z pewnością bardzo wygodne i bardzo relaksujące. No, jakbyście się zastanawiali, czy jest to projekt, który ja jakoś tylko promuję w zamian za jakieś wynagrodzenie, to jak sobie zejdziecie tutaj niżej, to ja tutaj jestem w tym projekcie. Także tak, to jest, to są wszystko, to my. E, tu są, tu są, powiedziałbym, nasze mordki, ale tak naprawdę są wszystkie mordki oprócz mojej, no ale oczywiście wiadomo dlaczego. E, także tak to wygląda. Dobra, co jeśli byś chciał wziąć w tym udział, ale tak naprawdę e, no nie korzystasz z krypto, nie masz portfeli, nie masz niczego. Dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że żeby zakupić ten token, potrzebujesz portfela kryptowalutowego. E, u nas masz tutaj do wyboru dokonać zakupu z MetaMaskiem lub z Trust Wallet. Ja używam MetaMaska, więc polecam.
No ale najpierw trzeba jakoś tam za pomocą, że tak powiem, giełdy wysłać sobie środki na tego MetaMaska. Skoro mówimy o giełdach, to polecam tę, z której korzystam, czyli naszego wspaniałego partnera, którym jest Kriptomat. Nie ukrywam, że bardzo cieszę się z tego partnerstwa, albowiem jak wiecie, jestem bardzo zajarany tematem kryptowalut. Kriptomat to giełda kryptowalut, na której z łatwością uskuteczniać możesz handel kryptowalutami. Przede wszystkim jest bardzo prosta w obsłudze, przejrzysta, responsywna, a dział obsługi klienta odpisuje praktycznie o każdej porze i jest niesamowicie pomocny. Jeśli szukasz giełdy, z którą możesz rozpocząć swoją przygodę z krypto, to zachęcam Cię do skorzystania z mojego linka. Dostaniemy wtedy obaj po dziesięć euro w bitcoinie. Tymczasem powróćmy do filmiku. Czyli po prostu wystarczy na giełdzie kupić sobie Ethereum w takiej ilości, w jakiej chcemy później, jaką chcemy później przeznaczyć na tokeny, wysłać sobie z giełdy do MetaMaska, są, są poradniki na YouTubie tej giełdy. No i potem, mając to na MetaMasku, po prostu wystarczy tutaj wbić, podłączyć portfela, tam ci wyskoczy samo, żeby to zrobić, zakupić, no i y, odblokować sobie w tym portfelu później custom tokena. Jak zjedziesz na sam dół w tych, tych swoich tokenach w tym portfelu, to możesz dodać custom token. No i tutaj masz adres tego, tego, tego tokena. Wystarczy sobie to tam dodać i wtedy ci się wszystko wyświetli. Wszystko jest w takim, w takiej fazie, bo to jest przedsprzedaż. Ci, którzy siedzą w krypto, wiedzą, jak to wygląda, rozumieją. Także tak. Także tak jak wspomniałem wcześniej, będzie to też platforma do mniej restrykcyjnego streamingu, gdzie oczywiście będzie można donatować za pomocą naszego tokena, tudzież po prostu zarabiać nasz token i sobie to dowolnie spieniężać. No i oczywiście sekcja V O D, czyli, czyli miejsce, w którym tak naprawdę będzie można odblokowywać treści wideo przy użyciu naszego tokena. No oczywiście tak z grubsza to, na czym ten projekt polega. Jeśli oczywiście chcecie zapozna- zapoznać się ze szczegółami, to zapraszam Was na stronę, którą macie w opisie. Możecie sobie ściągnąć white paper, poczytać o tym więcej, możecie sobie obejrzeć tutaj e, krótki filmik, który Wam więcej powie. Ja jestem bardzo zadowolony, uważam, że projekt ten jest bardzo przyszłościowy i myślę, że dla takich przedsięwzięć również jest bardzo dużo miejsca w internecie. I uważam też, że ta tematyka, jeśli chodzi o kryptowaluty, nie jest wystarczająco zagospodarowana, dlatego, dlatego uważam, że projekt jest po prostu obiecujący. Tak jak więc mówiłem na początku, jeśli zainteresujecie się projektem, jeśli uznacie, że ma on jakiś potencjał, to ja teraz przedpremierowo właśnie daję wam możliwość tutaj, żeby ewentualnie jakoś zareagować <clears throat> albo w ten projekt wejść.
I teraz przejdźmy do kolejnej kwestii, czyli i ty możesz w tym momencie wejść do branży porno razem ze mną. Na czym to polega? Polega to na tym, że szukamy jednej osoby, która bardzo dobrze ogarnia Discorda. Szukamy osoby, która stworzy Discord projektu i będzie nim zarządzać aktywnie, co oczywiście będzie wynagradzane w formie naszych tokenów, ale tokeny te, jeśli oczywiście projekt będzie przebiegał zgodnie z planem, będziesz mógł sobie spieniężać. Także jeśli wierzysz w ten projekt, jeśli chciałbyś być tego częścią, jeśli chcesz się zbliżyć tutaj do nas, do drużyny, yy, uważasz, że odnajdziesz się w tej, w tej roli, yy, to zapraszam. Kontaktuj się ze mną. Napisz do mnie na fanpage'u prywatną wiadomość, czy też po prostu wbijaj na Discorda, dawaj znać. Myślę, że pięknie, pięknie. No dobra. Załóżmy jednak, że lubisz krypto, ale porn to jednak jest za wysoko, za daleko, ale chciałbyś też zarabiać. Pamiętacie Axie Infinity? Moi drodzy, jak coś, to mam sloty w scholarshipie. Jeśli chcecie po prostu pozarabiać w Axie Infinity, nie do końca wam zależy na tym, żeby te zarobki były jakieś kolosalnie duże, bo w tej chwili nie są, ale jeśli chcecie sobie pozarabiać te tokeny, po prostu macie dużo wolnego czasu, a te tokeny jak później pójdą w górę, to, to wam się uzbiera dużo pieniążków. No to jeśli chcecie po prostu sobie potrzaskać te tokeny, to zapraszam do siebie również. Mam wolne sloty, mam stworki, mogę was po prostu przygarnąć. Także podsumowując, projekt ciekawy, polecam się zapoznać. E, oprócz tego szukamy jakiegoś kozaka, który zajmie się Discordem, płacimy w, w pornuchach. E, <laughs> no i oczywiście szukamy też scholarów do akcji. No, bo mam sloty, chcecie pograć? Zapraszam. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam na streamki. No i życzę wszystkiego dobrego i całuję w cyc.